Czy znasz piramidę Maslow'a? Jaka jest fundamentalna potrzeba każdego z nas? Potrzeba bezpieczeństwa. A masz w swoich rękach wszystko, co potrzebujesz, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo. No tylko potrzebujesz tego użyć. To jest bardzo ważne, bo bez bezpieczeństwa nie ma rozwoju biznesu, nie ma rozwoju talentów, nie ma radości życia no i koniec końców nie ma sensu. Zatem jakie widzisz zagrożenia? Sprzedaż padnie. Nie zarobisz na koszty, zostaniesz bez dobrych ludzi, ktoś cię napadnie, ktoś cię okradnie, zachorujesz i umrzesz, twoje umiejętności już nie będą potrzebne. Te zagrożenia są w twojej głowie, odwagi, z za rogi, masz wpływ na każdy z tych obszarów. Ustaw pro proces i lejek, zmniejsz koszty, unikaj niezastępowalnych. Naucz się bronić. Ubezpiecz się. Dbaj o siebie i ucz się nowych kompetencji. Jednak potrzebujesz odwagi, by jasno nazwać zagrożenia i planu, żeby się z tym wszystkim metodycznie rozprawić. No to już wiesz, jak zbudować sobie bezpieczeństwo. No to teraz twój ruch. Weź się za to. Prawdę mówiąc, ten temat jest większy niż jednominutówka. minutówka. Dlatego zrób następny krok i od razu zarezerwuj sobie miejsce na konferencji ryzyko i odwaga. 18 marca w Warszawie spotykamy się z widzami moich jednominutówek. Kilka wykładów, potem warsztaty, gdzie ćwiczymy kompetencje i dyskusja panelowa. Obok mnie staje zdobywca Ewerestu Piotr Cieszewski i antyterrorysta Jarosław Polak. Gwarantuję, że zmienimy twoje postrzeganie bezpieczeństwa w biznesie, w życiu i w edukacji. Wejdź na www.fruganet i zarezerwuj bilet. Jak nie masz pieniędzy, napisz do mnie, znajdziemy sposób, żebyś tam wszedł, na przykład jako wolontariusz. Zatem www.fruganet i widzimy się 18 marca.